Witam Was przeserdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina dwójki. A pogadamy sobie jeszcze z Brasem. On powinien nam powiedzieć coś więcej o gargulcach. Chyba go jeszcze nie zagadywałam o to. Nie pamiętam. Dawno grałam. Z 2 tygodnie temu. Może nie całe, ale dawno. <laughs>
Powiedz mi, co wiesz o gargulcach, które was niepokoją.
To wiem. Ale ty masz jeszcze jedną ważną rzecz. Pohandlujmy. Aha, wyśmienite. O! Jest fajny. Znaczy, przede wszystkim zwiększa obrażenia zdawane potworom, ale to chyba nie szkodzi. O Jezu, nie będzie mnie stać na te runy mocy. Może ci coś posprzedaję w takim razie. To zostaje. <laughs> Ten negocjator wiem, że był gorszy, to też jest gorsze. Może trochę piórek sprzedamy? Nie wiem. O. O! <laughs> O! Dobrze. Są dość sporo warte. Dawaj. Co to mi to daje? Księga Magicznych Znaków, tom pierwszy. Runa sztuki przypomina harfę, runa wojny wygląda jak zaciśnięta pięść. Runa gromu jest wiernym zobrazowaniem uderzającego pioruna.
Runa śmierci przypomina kosę, runa nieba to zamknięta w równoległoboku linia lub, jak wolą niektórzy, zaciśnięte usta. Runa motyla jest podwójnie przekreśloną linią. Runa życia wygląda jak rozwinięty kwiat, runa zwierzęcia przypomina węża pełzającego w korycie rzeki. Runa losu to krzyż zamknięty w okręgu. Runa pogody jest przekrojoną na pół strzałą, runa rozumu wygląda jak pląsający po rosie niedźwiedź, runa czasu przypomina otwartą klepsydrę lub kielich. Trochę, że tak powiem, poszperałam i się dowiedziałam, że muszę to kupić, że to nam się przyda do rozwiązania zadania. Natomiast ja chciałabym jeszcze zajrzeć i pograć trochę w pokera.
Odmieniec!
Tylko, jakby to, ale nie pamiętam, gdzie to było. Może tędy da radę pójść? Nie, to są kanały. To nie tędy. Mam trochę zachrypnięty głos, albo się podziębiłam, albo się zaraziłam. Albo to jest po prostu... Okej. <laughs> Albo to jest po prostu najzwyklejsza alergia i tak bywa. Jak ja mam tam do nich iść? Może się wrócę tą drogą, którą tu przyszłam i pójdę tak, jakbym szła... No tak jak tu szłam. Nie, harpie na mnie wylezą. Jak znam życie. No. Już? Szybkie to było. Bardzo szybkie. <laughs> Muszę przyznać. Złaź.
Bo chciałam już zrobić zadanie z pokerem poza nagraniem, ale tam się dzieje coś pewnego, co chciałabym wam pokazać na nagraniu. Nie będę wam całych rozgrywek i mojego siłowania się pokazywać. To tu. Tylko jakieś tam najciekawsze momenty.
Wiedziałem, że cię znowu spotkam.
A, to znowu ty.
Silgrat nie zapomina zniewag.
Czego chcesz?
Tym razem ci się nie uda. Całe Aedirn przekona się, co znaczy pięść Silgrata. Wstawaj!
Serio? Będziesz się ze mną układać na pierś... Na piersi teraz? <laughs> Przepraszam was, ale sobie to wyobraziłam. Układanie się piersiami. Pytanie tylko, czy kurzymi, czy zgoła innymi. Już?
Precz stąd! Upokorzyłeś mnie!
Cienias, cienias, cienias. Okej. Nowy etap zadania, rachunki do wyrównania, czyli co się stało? Czyli je zakończyłam, okej. Niech tak będzie. To też jest do zrobienia. Przy okazji.
Tak?
Zagraj ze mną.
Zagramy?
Najpierw wygraj z moim nauczycielem. Jest mistrzem magii, ale w grze w kości dużo mu do mnie brakuje.
Okej, to jest twój nauczyciel?
Słucham cię.
Chciałbym zagrać w kości.
Chyba tak.
Udowodnij, że jesteś wystarczająco dobry. Najpierw pokonaj elfy, które tu grają.
Tak mnie będą wszyscy odsyłać?
Co tam?
Chodź.
Gracie w kości?
Chcesz dołączyć?
Kto tu jeszcze gra?
Kto tu jeszcze gra?
Dwóch magów, ale z nami nie chcą.
Grają tylko z mistrzami, ale gdybyś nas pokonał, to kto wie.
Chętnie.
Z kim chcesz grać?
Zagrajmy. Najpierw z Filim. A najpierw z nią. Uda mi się, na pewno mi się uda tym razem. Powtarza sobie każdy hazardzista nałogowy. Dwie pary, słabe pary. Jedna para.
To jest do zrobienia, jeśli mi się uda trójkę wyrzucić. Ja pierdzielę. Jej, udało się! Dobrze, pierwsza osoba pokonana.
Wygrałeś. Gratuluję.
Dzięki za grę.
Dobrze. Zapiszemy grę. Chodź, teraz twoja kolej.
Gramy?
Wrzucił to samo co ja. Ciekawe. Mam trójeczkę, a ty pogubiłeś kości. Super. <laughs> Pierwszy raz mi się to zdarzyło, żeby komputer zgubił kości, wywalił je poza stół. Ach.
Wygrałeś.
Umiem rzucać kośćmi lepiej niż ty. Pomijając to, że parę razy mi się też zdarzyło zgubić kości. Teraz twoja kolej.
Słucham cię.
Ładnie. Dwie mocne pary. No, pecha miałeś, mój drogi.
Wygrałeś.
Wow.
Z kim mogę teraz zagrać?
Z moją adeptką. Magii dopiero się uczy, ale w grze w kości jest mistrzem.
Okej. A zawsze mi się wydawało, że czarodziejka, adeptka była brana pod swoje skrzydła, znaczy była brana pod skrzydła innej czarodziejki kobiety, nie przez faceta. Ciekawe. Chyba zapisywałam. Nie wiem, kurna. <laughs> Rozgadałam się. Chodź, Adelino.
Tak?
Zagramy?
Gramy?
Oczywiście, że tak. Moglibyśmy zagrać o coś innego, ale... <laughs> No, przykro mi. Dorzuciłaś trójkę, ale mi wypadła kareta. To się chyba kareta nazywa. Zaraz mnie zjedziecie, że pewnie nie.
Zasłużyłeś na te pieniądze.
Z kim mogę teraz pograć?
Z niesamowitym Lockhartem.
Gdzie go znajdę?
Kręci się w okolicy rynku.
Dzięki.
Rozmawiałam z nim już. Dobrze. To niesamowity Lockhart i kończymy zadanie. A potem gorgolce?
Jak zwykle nic ciekawego.
Pewnie tak.
Jeszcze przydałoby się zajrzeć do kanałów i zrobić to zadanie sprzed stuleci, ale to może przy okazji. Pohandlujmy, właśnie, może ty masz coś na temat gorgolców. Aha, to nie. To spadaj. Kogo ja się pytałam? Ciebie się pytałam, to u ciebie sprawdzałam, czy masz książkę o gorgolcach? O, super. Masz. Droga? No droga, no niech będzie. Tobie przy okazji sprzedam Królestwa Nordlingów. Za całego jednego arena. Okej. Przeczytajmy tę książkę. Teoretycy magii nadal toczą spory na temat klasyfikacji gargulców. Ja przychylam się do zdania szkoły, która uznaje je za rodzaj golemów. Gargulce nie są bowiem niczym innym jak fantazyjnymi rzeźbami, animowanymi magią i zaprogramowanymi czarami do prostych zadań. To słowo zaprogramowanymi w tym uniwersum fantastycznym, średniowiecznym. Super. Mogą wykonywać jedynie nieskomplikowane prace, więc najczęściej bronią terytorium, nawet jeśli ich twórca dawno rozsypał się w proch. Ten, kto chce dezaktywować stwory raz na zawsze, musi znaleźć miejsca, z których są one kontrolowane i wygasić magiczne runy programujące wolę tych konstruktów. Po to mi była wiedza o runach. Super. Znajdź i dezaktywuj magiczne pieczęcie. Jej! Zapiszmy grę z tej okazji. I zagrajmy z Lockhartem. Pograj ze mną w kości.
Chciałbym zagrać w kości.
Gramy?
No gramy, gramy. Nie ma opierdzielania. Ups. Trochę nieładnie mi ten rzut wyszedł. Ale mam trójkę na samym wstępie, więc nie jest źle. I to mocniejszą niż nasz niuniek, chociaż on ma karetę. A matko. Z pierwszego wyrzutu. A ja dostałam czwórkę i cię ograłam za pierwszym razem. Wcale nie jesteś taki niesamowity. Super. Dobrą passę dzisiaj mam.
Jeszcze nikt ze mną nie wygrał.
Jesteś mi winien pieniądze, albo ich równowartość w towarze.
Jak wolisz.
Jakie masz towary?
Powiedz, co masz.
Mogę ci dać runy do ulepszenia miecza, wzmocnienie, które usprawni zbroję lub schemat z mojej kolekcji.
Wezmę pieniądze.
Wybieram pieniądze.
Bo jestem biedna. No. Jestem biedna. 500 orenów, co to jest? To jest nic. Nic. O! Zaczynamy szukać gorgolców? No. Zaczynamy szukać gorgolców. Oczywiście... Tfu, kij wie, gdzie są te pieczęcie, ale pamiętam, gdzie spotkałam
Obrażasz bogów samym swoim istnieniem.
pierwsze gargulce, jedne z pierwszych gargulców, z którymi miałam styczność. Co ty tu robisz? Dlaczego wchodzisz w kamień? Jesteś magicznym psem. Pewnie dlatego. O! Nie strasz mnie tak. <laughs> Zapiszmy grę. I... Tu było? Tu było. O rany.
Ale jesteś brzydki.
Ajajaj, ajajaj, ajajaj. Nie chciałam się dać podpalić. Możecie mi wierzyć lub nie, ale nie lubię, jak mnie ktoś podpala. I po prostu mnie zagonili w kozi róg. O. Proszę wasze ciałka. One są pyszne. Tu nie widzę żadnej runy. Ale to nie znaczy, że tu na dole nie ma czegoś.
Medalion.
A. O Boże! Jeszcze z golemem muszę walczyć? Pojebało was? Uuu. Utknąłeś! Nie utknąłeś, cholera by to wzięła. Ale tu mało miejsca na walkę z takim kolosem. Aj, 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 Geralt. Jezus Marian, ale on ma opóźniony zapłon.
Dobra. Odsunę się, chociaż ty chyba nic akurat nie robisz, jak umierasz. Okej, zapiszmy stan gry. Przydałoby się rozszyfrować, co to za runy. Aha. Pamiętam, to jest zwierz? Chyba? Ja aż je sobie przerysuję, wiecie? Będzie mi łatwiej. Runa zwierzęcia przypomina węża pełzającego w korycie rzeki. Czyli to jest to. To jest niebo? No bo wygląda jak zaciśnięte usta. A nie ma tutaj nic, co bardziej przypomina śmierć. Nie, to przypomina śmierć. O. Rozszyfrowałam, przerysowałam. A jest tu coś, co ma mi pomóc. O! Jak mam to rozwiązać? Trzecia zaszyfrowana kombinacja run. Fajnie, czyli najpierw dotarłam do trzeciego miejsca. Niech tak będzie. Czyli najpierw będzie zwierz. Potem będzie śmierć. Czas, niebo. Ewentualnie śmierć i czas będą w odwrotnej kolejności. Dobrze. Czyli nie tak. Dobrze. Zwierz. Czas. <laughs> Śmierć i niebo. Jej, udało się i mogę zebrać skarby. Rękawice starszej krwi. 15, 8, 8. Uuu, będę musiała je sobie zrobić.
Dobrze, moi drodzy, ja będę kończyć. Kolejnymi dwoma pieczęciami zajmiemy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się w miarę podobał. Myślę, że też przy okazji spróbuję zrobić sprzed stuleci. Na sam koniec sobie zostawię tajemnicę Loc Muinne. Bo to jest zadanie, no, podejrzewam, że w zamkniętym miejscu i takie, no, dość wymagające. W każdym razie, dzięki serdeczne za oglądanie. Trzymajcie się.